Siemaneczko, jest to trzeci odcinek z naszej serii Życie w Minecraft. Wiecie, tak zastanawiałem się yy, poza graniem, że rozwiązanie domek na drzewie to jest raczej głupi pomysł. Gdzie, nudne to. Ło, ho, ho, ho. Nie będzie nudne, tylko będzie brzydkie. Mi się to nie podoba. A to jest jedna rzecz. Jak możecie zauważyć, mam owego nowego teksturpaka, który się nazywa Faithful, bodajże. I on zmienia tyle w grze, że poprawia po prostu piksele gry. I gra staje się ładniejsza. Nie ma co narzekać. Moim zdaniem jest to dużo ładniejsze niż Dirt, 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 kurde, dobra. Nieważne. Jest to dużo ładniejsze niż yy, default. Sprawia, że gra jest przyjemniejsza. No, można to tak powiedzieć. Dobra, tam idziemy szukać w takim razie miejsca na domek, bo yy, nie spodobało mi się tutaj. Idziemy. Mam nadzieję, że nie trafię na jakąś zimę. Oczywiście... A, jest łatwy, dobra. Oczywiście trzeba zabić króweczkę. Giń, króweczko. Oj, skończył mi się mieczyk. Dobra, zrobimy sobie następne jakieś, widzę, lasy brzozowe. Może będzie coś fajnego. Bo nie chcę dżungli. Naprawdę, nie chcę dżungli. Mi się ona nie podoba. Chyba przez to, że za często jest. Bardzo łatwo ją znaleźć i takie tam dalej, dalej, dalej. Wow. To jest zajebiste. Tutaj będzie trzeba coś zrobić. Ale to nie teraz. Będę musiał zapamiętać to. Bo to jest zajebiste po prostu. No a tutaj co? A, myślałem, że znowu kanion. Nie. A, nie wiem, o co chodzi, mam takie, takiego dirta. Nie wiem, czy tak jest naprawdę, czy jak. Jak już go dokopię, to jest zwykły. Nie wiem, może to u mnie jakiś błąd albo coś, nie wiem. Zobaczymy. Dobra, to chyba już tutaj się już kończy powoli dżungla. To jeszcze widać trochę. Ale mamy dynię! Woohoo! Podbiegniemy trochę. Dobra. Chcę szukać jakiejś góry zapewne. Bo góry w Minecrafcie to mi się rzadko zdarzają. Jakieś ładne góry, takie naprawdę ładne, a nie takie odwalone. Tak myślę, czy może nie pobrać moda, który będzie mi pozwalał yy, na, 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 na jak... No kurde, zapomniałem.
Nie wiem, jak wam to powiedzieć, znaczy się. Yy, który będzie wracał do starych generatorów map. O tak. To bym sobie wziął jakiegoś z alfa, bo tam były ładne polany. W ogóle ładne wszystko. A tutaj to co? Bagno tam, tam dżungla. A ja co mam, biedny, tutaj mieszkać? Tak pomiędzy tym a tym? No chyba was pogięło, nie chcę gliny. Eee. Ta. To chyba sobie góry nie znajdziemy. Będę musiał, będę musiał się zawrócić, czego mi się nie chce i raczej zamieszkamy tutaj, bo jest w cholerę prostego terenu. Całkiem prosty teren tutaj jest, naprawdę. Ta. Zaraz zniszczymy te drzewka i sobie zbudujemy coś. Co tutaj robi lilia wodna? O, o, wiem co zrobię. Wiem co zrobię. Dobra, ścinamy to. Ścinamy to. Ścinamy to. Ścinamy to. Dobra, może mi jakoś, jakiś pomysł podsuniecie na domek. Nie mam pomysłu na razie. Choć może... Nie, nie mam pomysłu. Ale będzie na pewno w dużej części z drewna, ponieważ jest ono bardzo łatwo osiągalne i ładnie wygląda. Przynajmniej mi się podoba. Nie wiem jak wam zachód słońca. Zaraz będzie noc i zaraz będzie walka. Będziemy walczyć z potworami. Na śmierć i życie. Będziemy walczyć. Hu, hu. Będziemy walczyć. O, no, no tak, w tą noc nie idziemy spać. Będziemy próbować walczyć z potworami. Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł. Tak. Tylko zbudujemy sobie coś, żeby schować swoje... Już się, już są. Oż ty, oż mordę. Nie, ja, ja szybko buduję coś na speedzie. Żeby było można łatwo zniszczyć, budujemy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy. Coś takiego małego.
Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Tak, tak. Ej, to w sumie mi to nie wyjdzie. Dobra, trudno walić. Mówi się trudno i płynie się dalej. Mówi się trudno i płynie się dalej. Dobra, mamy naszą pierwszą hację, hacencję. Czy jak to tam nazwać? Zbu... Uuu, mam cały ekwipunek zajęty. Ale mam przynajmniej podstawowe rzeczy, takie jak to i to. Tu będzie łóżko, a tu będzie skrzynia. Pff, idealnie. Jest to idealnie. Weźmiemy to, te deski. Zrobimy z tych desek tutaj. I z tych desek tutaj skrzyneczkę. Postawimy tutaj skrzyneczkę. Hmm, to przerobimy na deseczki. Zrobimy z tego drzwiczki. Postawimy tutaj. Tutaj postawimy schodki. Jest zajebiście. Dobra, teraz chowamy to wszystko. Tak, chowaj się. Jeszcze to. I oczywiście to, jak żeby inaczej. Zrobimy sobie buty. Weźmy to, schowamy. Weźmiemy trochę jeszcze to mięsko. Yy, weźmiemy kobla dwa. Weźmiemy... Nie wiem po co aż tyle. Wystarczyło dwie. I schowamy to jeszcze to. Dobra. I robimy tak patyki. I robimy miecz. I robimy buty. My jesteśmy już wykoksani normalnie. Wszystkich zniszczymy. Co jest? Są te potworki czy nie ma? No sobie mam łatwe, powinny być. Cześć. Tut, tut. Jabłka, jabłka, mamy jabłka. A tam widzę dużo nasionek i troszkę drewna jeszcze mamy.
Nie, nie, nie. Uuu, impre... Uuu, impreza. Uuu, impreza. O nie, o wy gnidy. W trójkę na jednego, ja was tu zaraz zniszczę. Chodź tu. Nawet mi nie wybuchaj tu. Wow. Wow, wow, wow. Wow. O, oni się tam niech zabiją. Dobrze. Tu, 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 tu. Dobra. Zabiliśmy i trzeci poziom mamy. Jesteśmy najlepszymi graczami. Juuu. Dobra, na tych mogę iść. Na, no żeż w mordę. Ludzie. Dobra, jest już czwarty. Mm, jest tutaj coś jeszcze dla mnie? Chcecie jeszcze powalczyć? Małe skurwysyny? Ty widzę chcesz. Świetny jesteś. Ty też. Kurde, ten już wybuchł. I zrobił małe jeziorko. Coś jeszcze? Coś, coś jeszcze tutaj? Ten tutaj chce. Chodź, chodź. Dobra. No i co? Idziemy dalej. Co ma być? Co to ma być? Więcej was nie ma? No, chodź tu, chodź, chodź, chodź tu. O, żeż ty! O, żeż ty! Nie spodziewałem się takiego obrotu sytuacji. Widzę, że jeszcze mnie mój kochany szkielet goni. Dobra, giniesz. Będę trochę mało życia. Co tam ty? Już się tam zrespiłeś? Ty gnido. Ale zombiaki są idiotyczne normalnie. Mają rozum na poziomie nie powiem kogo, bo nie ma takiej osoby, która jest ide identycznie głupia jak oni. Dobra, dwa pająki. Rządzimy normalnie.
Jeszcze ktoś? Jeszcze? No, jeszcze? Dobra. Ostatni nasz przeciwnik. Dobra. O, idealnie. O! O, w mordę. O, w mordę. Uciekamy jak najdalej. No nie, tego to ja nie się, się nie spodziewałem. Nie, no... No chodź tu. Dobra. To zaraz ja, jakoś go pobędziemy. Dobra. Jestem Gorlin dziewięć siedem. To jest koniec odcinka trzeciego. I życzę miłego oglądania. No cześć.